Dzień dobry, witajcie kochani o poranku razem ze słońcem. Zapraszam Was do naszej codziennej gimnastyki, do 5 rytuałów tybetańskich. Cieszę się bardzo, że możemy wspólnie razem poćwiczyć. Witam Wiesię, Hanię i Iwonę, które już jak zwykle każdego dnia w gotowości. Witam całą fantastyczną ekipę, która z nami ćwiczy. I zapraszam do tego, żeby rozpocząć kolejny dzień od swego rodzaju medytacji w ruchu, od fantastycznych ćwiczeń, które poprawią naszą sylwetkę, które poprawią naszą sprawność, które nas odmłodzą i które dodadzą nam ogromu energii. I ja już teraz wysyłam Wam wielką kulę energii i dodatkowo jeszcze podczas gimnastyki będzie się taka energia wytwarzać, bo właśnie po to ta gimnastyka została opracowana, żeby energia mogła przepływać w sposób niezakłócony przez nasze ciała, a jak będzie przepływała w sposób niezakłócony i odżywi wszystkie organy w naszym ciele, to do tego jeszcze będzie emanować z nas w zwiększony sposób. Także zachęcam Was do tego, żeby poćwiczyć. Każde ćwiczenie wykonujemy na miarę swoich możliwości, tak więc skupiamy się tutaj na ciele i dlatego ta medytacja. Przez tą krótką chwilę staramy się wejść w ciało, skontaktować ze swoim sercem, ze swoim ciałem, żeby je poczuć, żeby można było usłyszeć, co to ciało do nas mówi, bo tylko wtedy będziemy mogli reagować odpowiednio wcześnie na każdy sygnał naszego ciała, jeżeli dzieje się z nim coś nie tak. Dlatego zachęcam, żeby się na tym skupiać. A do tego jeszcze zachęcam, żeby potańczyć. W tym tygodniu również czwartek, godzina 20, taniec intuicyjny online, który służy do tego, żeby uwolnić się z napięć, żeby jeszcze lepiej wejść w to ciało, żeby skontaktować się z emocjami w naszym ciele i żeby poczuć się lżej, żeby poczuć się lepiej i szczęśliwiej. Przypominam o wodzie. Popijamy wodę w trakcie gimnastyki, ciepłą koniecznie, a zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: otwieram się na moje piękno. Otwieram się na moje piękno i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Otwórz okno, stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, odblokuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i wciągając nosem powietrze, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze jak najgłębiej i napełnić brzuch jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu.
Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już się obróci maksymalnie. Dopiero wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się. <clears throat> Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wdech. Unieś głowę, podnieś nogi w górę za pomocą naciągniętych palców i postaraj się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Otwieram się na moje piękno. 20. 21. Rozluźnij. Przewróć się na bok, powoli podnieś. Popij wodę. I do trzeciego rytuału klęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę. Wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i zatrzymując biodra w jednym miejscu, odchyl się do tyłu. Na tyle, na ile czujesz, że jest to dla Ciebie komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. W jedną i w drugą stronę. Pooddychaj. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę. Wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Otwieram się na moje piękno. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach, jeżeli jest Ci zbyt trudno unieść ciężar ciała na nadgarstkach. A w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7. Otwieram się na moje piękno. 8, 9, 10, <clears throat> 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu. Oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na boku. Oprzyj rękę na łokciu. Obie nogi wyprostowane, palce mocno zadarte do góry, luźno ramię. I będziemy unosić nogę w górę i opuszczać. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I rozluźnij. A teraz druga strona. Wyprostowane nogi, mocno zadarte stopy, oparta ręka na łokciu. I wdech, wydech.
Rozluźnij. Podnieś się, łyczek wody i do deski połóż się na brzuchu. Oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund. Postaraj się pozostać w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie. Wyprostuj plecy mięśniami brzucha. Przytrzymaj sylwetkę, zaciśnij pośladki. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj, uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się na chwileczkę, żeby pozwolić ciału się zrelaksować. Zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach i oddychaj do brzucha. Kolejno wypuszczaj napięcie ze wszystkich mięśni. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom.
Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę. I na tym kończymy dzisiejszą gimnastykę. Bardzo Wam dziękuję za to, że mogliśmy wspólnie poćwiczyć. Życzę pięknego,